Patrz i ucz się.
No już, wstawaj.
Czuję się... Czuję się, jakbym kilka tygodni leżał pod stertą głazów.
Myślałem, że nie żyjesz.
Ta, też tak myślałem. Chwila, jakim cudem ty żyjesz?
<laughs> Naprawdę sądziłeś, że nie żyję?
Tak.
Każdy egzaminator ma przy sobie kamień teleportacyjny. Mam co do tego naprawdę złe przeczucia. Cholera, znikam stąd!
Dobrze wiedzieć. Jestem głodny.
W takim razie lepiej się pośpiesz. Strażnicy są już pewnie niedaleko w kuchni. Zaczekam na ciebie tutaj.
W takim razie ruszam w drogę.
Jesteś oskarżony o...
Naprawdę nie wiedziałem.
Witaj. Czy możesz mi dać coś do jedzenia?
Potrawka z chrząszcza a la snaf, z ryżem i grzybami.
Chcesz, żebym się pożygał?
Powinieneś przynajmniej spróbować.
No dobra. Tylko na to spójrz. Co to za wydzielina? Chyba wolałbym tego nie...
Zawsze możesz to komuś odsprzedać.
Mam tego serdecznie dość.
Aha, jesteś już. A ja straciłem nadzieję.
To niemożliwe. Coś mi się przesłyszało.
Ej ty, zaczekaj chwilę.
Xardas? Czego chcesz?
Chodź za mną na pobieranie krwi.
Słucham?
Nie trać czasu.
No dobrze. W drogę. Przepraszam, kto ostatni?
Nie mam nikogo.
Jorn!
Um.
Możesz wejść.
Um, no. Cześć.
Witaj, wejdź.
No dobra, wygląda na to, że nie mam wyboru. Już po krwiopijcach.
Doskonale, doskonale.
Wróciłem.
Ja już wracam do jaskini, a ty odpoczywaj, przyjacielu. Zasłużyłeś. Do zobaczenia.
Dzięki. Trzymaj się. Mogę w końcu się przespać.
Hej, kolego, nowy, przyłączę się do ciebie na chwilę. Przyda ci się przyjaciel.